Cześć, tutaj Jacek z Calisthenics Academy. Jak pewnie y, domyślacie się, w obecnej sytuacji, w obecnych warunkach jedyna możliwość na wykonanie treningu, no to możliwość wykonania we własnym domu, we własnym zakresie. Y, więc jeżeli na przykład nie macie y, pomysłu, bądź Wam skończyły pomysły na treningi, to tym bardziej zachęcam Was do trenowania razem z nami. W tym filmiku przygotujemy, przygotowaliśmy e, kilka ćwiczeń zastępczych e, zamiast podciągnięć, z tego tytułu, że zdajemy sobie sprawę, że większość Was nie ma żadnego sprzętu w domu, typu na przykład drążek, dlatego postanowiliśmy, że przygotujemy tego typu ćwiczenia. Wydaje mi się, że będą dla Was bardzo pomocne. Dobrze, moi drodzy, pierwszym ćwiczeniem będzie to ćwiczenie z, e, z kijem, w którym głównie e, będziemy starać się zaangażować przede wszystkim nasze plecy. Będziemy wykonywać całkowicie taki sam ruch, jaki wykonujemy w trakcie e, podciągnięć. Czyli co? Bierzemy na przykład kij od miotły, łapiemy najlepiej szerzej jak barki, stajemy prosto, unosimy kij nad głowę i teraz cały czas myślimy o tym, żeby prawidłowo pracować naszymi łopatkami, czyli ściągam łopatki, prowadzę kij tutaj przy do mostka, ściągam, dopinam plecy, wracając, kontroluję ruch i znowu pracuję łopatkami. I w ten sposób wykonujemy cały ruch powoli, dokładnie, skupić się w szczególności tutaj na dopinaniu pleców, tak, żeby pracować w pełnym zakresie ruchu, tak, powolutku i dopinam. Staram się łokcie jak najbardziej za siebie prowadzić w ten sposób. Cały czas wykonujemy to dokładnie tak samo, czyli również oddychamy, tak, w ten sposób. I wdech, ściągamy, wydech. Wdech, ściągamy łopatki, wydech. I tu mocno dopinamy nasze plecy. Dobra, moi drodzy, pora na kolejne ćwiczenie, bardzo podobne do tego pierwszego. Wykonywaliście już je razem z trenerem Tomkiem na jednym z filmików. Czyli możemy wziąć ręcznik, możemy wziąć kij, tak jak poprzednio. Łapiemy, przyjmujemy ładną sylwetkę i wykonujemy dokładnie ten sam ruch, tak? Czyli podnosimy ramiona, ściągamy łopatki, prowadzimy e, łokcie za siebie, dopinamy ładnie plecy. Oczywiście cały czas oddychamy, no i wyprost, tak? I w ten sposób tutaj mocno dopinać, skupić się na tym, żeby cały czas maksymalnie ściągać łopatki, no i wyprost.
Dobrze, moi drodzy, pora na trzecie ćwiczenie. Tym razem e, zaangażujemy głównie nasz biceps, który jak wiadomo też pracuje przy podciągnięciach. Wykorzystamy do tego gumę oporową. Także co? Bierzemy gumę, haczymy na dole o obie stopy, tak, ja ustawię się dla Was bokiem. Haczymy, żeby ją przytrzymać. I teraz, tak jak podciągamy się różnymi chwytami, czy to podchwyt, czy to chwyt młotkowy, czy nachwyt, dokładnie tutaj możemy ustawić tak samo, tak? Czyli zacznę na przykład od podchwytu, łapiemy gumę, ściągamy ładnie łopatki i znowu wyprost, tak? I zginamy ramiona, dopinamy mięśnie bicepsów i powoli na dół. U góry wydech i na dół. I tak samo, tak jak mówiłem, zmieniamy chwyt, możemy złapać w ten sposób, wtedy mamy chwyt młotkowy, łopatki ściągnięte i lecimy góra, dół, góra, dół, bądź zupełnie tak jak pracujemy przy nachwycie, łapiemy w ten sam sposób i robimy dokładnie to samo. I na dół. I na dół. I w ten sposób wykonujemy powtórzenia. Moi drodzy, kolejnym ćwiczeniem będzie to ćwiczenie również na mięśnie bicepsu, które robiliście wcześniej z trenerem Kubą. Jest to dosyć nietypowe ćwiczenie, dlatego że wymaga skoordynowania dwóch ruchów, zarówno ruchu nogi, jak i ramienia, tak? Czyli musimy stworzyć e, tak jakby taką e, przeciwsiłę, czyli łapię dłonią pod kolanem, tak? I teraz jednocześnie napieram nogą w dół, żeby móc pracować bicepsem i przyciągać jednocześnie yy, nogę do głowy i z powrotem, tak? Czyli cały czas noga, myślimy o tym, żeby nogą ciągnąć w dół, dzięki temu jest nam ciężej tym bicepsem, tym ramieniem podciągnąć tą nogę do góry, tak? Musimy skoordynować ten ruch. Moi drodzy, ja wykonuję to ćwiczenie pierwszy raz w życiu, zrobiłem kilka powtórzeń i czuję, jak biceps mi się napiął. Także naprawdę fajne ćwiczenie, skupcie się na tym, spróbujcie, a na pewno zadziała. Dobra, w przedostatnim ćwiczeniu zaangażujemy głównie nasze mięśnie pleców, tak? Znowu będzie potrzebna nam do tego guma. Przypomnę Wam tylko, że im grubsza guma, tym oczywiście ćwiczenie będzie cięższe, także zawsze o tym pamiętajmy. I w tym przypadku im złapiemy gumę bliżej stóp, tym również będzie ciężej, bo guma będzie bardziej napięta, więc w ten sposób możemy sobie regulować poziom trudności tego ćwiczenia, tak? Także znowu haczymy gumę za stopy i mówię, im bliżej złapiemy stóp gumę, tym będzie ciężej. Łapiemy równo, Plecy cały czas miejmy proste. No i znowu angażujemy nasze plecy, czyli ściągamy ładnie łopatki i przyciągamy łokcie za plecy. Powoli kontrolujemy ruch, rozciągamy łopatki, ściągamy ładnie, angażując, dopinając mięśnie pleców. Cały czas też pamiętamy o oddychaniu. Moi drodzy, przed chwilą dowiedziałem się o tym ćwiczeniu, uważam, że jest świetne, naprawdę będziecie zadowoleni. Moi drodzy, ostatnim naszym ćwiczeniem, jakie dzisiaj pokażemy, będą podciągnięcia australijskie, które bardzo dobrze znacie z treningów. Co będzie nam potrzebne? Na przykład stół, tak? Myślę, że każdy w domu przynajmniej jeden taki stół ma. Także wchodzimy pod niego, tak? Możemy łapać na przykład w ten sposób, tak? Czyli dokładnie tak, jakbyśmy się podciągali na naszych klubowych poręczach. Łapiemy stół, podciągamy bioderka, tak żeby ciało było napięte, żeby było w jednej linii. No i co? Znowu zaczynamy. Ściągamy łopatki, wykonujemy podciągnięcie. Tu pamiętamy o tym, żeby mocno spinać plecy i kontrolowanym ruchem na dół. I znowu ściągnięte łopatki i do góry. I w ten sposób wykonujemy. Myślę, że jest to świetna alternatywa, jeżeli chodzi o podciągnięcia.